Maria Magdalena, jedna z najbardziej mistycznych postaci w historii biblijnej, to kobieta, która była świadkiem życia i śmierci Jezusa i której Jezus objawił szczególny rodzaj tajemnej wiedzy, która później dotarła do nas przez Ewangelię Marii, chociaż nie została uwzględniona w oficjalnej Biblii. Dziś Ewangelia Marii była ważnym i wysoko cenionym tekstem wśród wczesnych chrześcijańskich wspólnot i jest jedną z najbardziej unikalnych Ewangelii gnostyckich. Dokładna data jej powstania jest nieznana, ale według niektórych źródeł pochodzi z II wieku naszej ery. Czy Maria Magdalena była pierwszą spośród apostołów Chrystusa? Dziś przyjrzymy się nieco innemu spojrzeniu na samą Marię i pozwolimy każdemu wyciągnąć swoje wnioski z tego nowego odcinka Ten Pierwszy. W ostatnich dekadach Ewangelia Marii zyskała na popularności głównie dzięki bestsellerowi Dana Browna Kod Leonarda da Vinci. Brown cytuje Ewangelię Marii jako dowód, że Maria Magdalena i Jezus Chrystus byli głęboko zakochani, mieli związek, a może nawet byli małżeństwem. Czy Kościół katolicki wiedział o tajnym związku między Jezusem a Marią? Czy celowo to ukrywał? Według Dana Browna mogło tak być, ale czy to wszystko prawda? Czy Ewangelia Marii dostarcza historycznie dokładnych informacji o relacji między Jezusem a Marią Magdaleną? Czy rzeczywiście mieli taki związek? Czy Maria była raczej wierną uczennicą i inicjatorką tajemnej wiedzy? Gnostyczna Ewangelia Filipa mówi, że byli trzej, którzy zawsze chodzili z Panem: Maria, jego matka i jej siostra oraz Magdalena, ta, która była nazywana jego towarzyszką. Pan kochał Marię Magdalenę bardziej niż wszystkich uczniów i często ją całował. Pozostali uczniowie, widząc, że kocha Marię, mówili do niego: Dlaczego ją kochasz bardziej niż nas wszystkich? Zbawiciel odpowiedział i rzekł do nich: dlaczego nie kocham was tak jak jej? Ale kim naprawdę była Maria Magdalena? To, co o niej wiemy, pochodzi bardziej z późniejszej chrześcijańskiej tradycji niż z samej Biblii. Na przykład w Nowym Testamencie nie ma dowodów na to, że Maria Magdalena była prostytutką. Wręcz przeciwnie, Łukasz 7, 36-50 mówi o kobietach, które były grzesznicami i które namaszczały stopy Jezusa kosztownymi olejami. Jest ważną postacią w chrześcijaństwie, ponieważ była jedną z pierwszych, które widziały pusty grób i zmartwychwstałego Jezusa we wszystkich czterech Ewangeliach Nowego Testamentu: Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Jednak późniejsza chrześcijańska tradycja łączy obraz Marii Magdaleny z kobietą opisaną przez Łukasza, prawdopodobnie po to, aby umniejszyć znaczenie Marii. Ewangelia jest napisana z perspektywy Marii Magdaleny, ale nie wierzy się, że została napisana przez nią, ponieważ styl pisania, składnia gramatyczna i teologia sugerują, że powstała nie wcześniej niż w II wieku naszej ery, długo po czasach Marii. Sam manuskrypt to koptyjska wersja z V wieku, prawdopodobnie wcześniejszego tekstu greckiego lub syryjskiego. Według niektórych hipotez może być to starobułgarski tekst. Ewangelia jest jedyną kanoniczną lub niekanoniczną Ewangelią przypisaną kobiecie. Maria Magdalena jest znana jako ulubioną uczennicą Jezusa. Ewangelia Marii twierdzi, że Maria Magdalena miała wizje i rozmowy z Jezusem, które nie były udostępniane innym uczniom. Jezus objawił Marii szczególny rodzaj wiedzy, ponieważ była uważana za godną tego wyjątkowego rodzaju gnozy. Ewangelia Marii składa się z czterech zwięzłych dialogów, które oferują fascynujące wglądy w nauki Jezusa, apostolstwo i wyjątkową rolę Marii Magdaleny wśród uczniów. Jako typowy tekst gnostycki z II wieku zawiera znaczną ilość teologii i kosmologii gnostyckiej. Można go postrzegać jako apokalipsę, pochodzącą od greckiego słowa oznaczającego odsłonięcie, zazwyczaj odnoszącą się do tajemnej wiedzy. Jednak zawiera również unikalny wgląd w rzeczywistą metafizykę, na której Jezus opierał swoje nauki. Jest to tekst fundamentalny dla wszystkich poszukiwaczy boskiej mądrości. Ewangelia może być podzielona na dwie części.
Pierwsza część opisuje dialog pomiędzy zmartwychwstałym Jezusem a uczniami, w którym Jezus odpowiada na pytania dotyczące materii i grzechu oraz daje ostatnie nauki i instrukcje swoim uczniom. Piotr rzekł do niego: Skoro wszystko nam wyjaśniłeś, powiedz nam także to, czym jest grzech świata. Zbawiciel odpowiedział: Nie ma grzechu, ale to wy czynicie grzech, gdy czynicie rzeczy zgodne z naturą cudzołóstwa, które jest nazywane grzechem. Dlatego dobro przyszło pośród was do istoty każdej natury, aby przywrócić ją do jej korzeni. To nauczanie mówi nam, że nie ma uniwersalnego grzechu, a grzech pojawia się jedynie wtedy, gdy działamy zgodnie z naturą grzechu. Grzech pochodzi od nas, ludzi, kiedy działamy wbrew dobru w nas i podążamy za pragnieniem, które jest sprzeczne z dobrem. Jezus dalej mówił: To dlatego jesteście chorzy i umieracie, ponieważ kochacie to, co was okłamuje. Kto osiągnie, osiągnie wiele. Namiętność powstaje z nadmiernego przywiązania do materii, co prowadzi do zamieszania, które rezonuje w całej osobie. Jezus dodał: Dlatego mówiłem wam, abyście znaleźli zadowolenie na poziomie serca. Jeśli jesteście zniechęceni, odpocznijcie w obecności obrazu waszej prawdziwej natury. Kto ma uszy, niechaj słucha. Pierwsza część kończy się ostatnim pożegnaniem Jezusa z uczniami, w którym przestrzega ich przed tymi, którzy mogą ich zwieść, i zachęca ich, aby szli i głosili Ewangelię. Gdy Jezus odchodzi, uczniowie są zrozpaczeni, ale Maria wstaje i ich zachęca. Strzeżcie się, aby nikt was nie zwiódł, mówiąc: oto tu, oto tam, albowiem Syn Człowieczy jest w was. Idźcie za nim. Ci, którzy go zobaczą, znajdą go. Mówiąc to, odszedł, a oni pogrążyli się w smutku, roniąc obfite łzy, i powiedzieli: Jak mamy iść do pogan, aby głosić niebiańską Ewangelię Syna Człowieczego, skoro Jego nie oszczędzili, jakże oszczędzą nas? Wtedy Maria wstała, pozdrowiła wszystkich i powiedziała do swoich braci: Nie smućcie się i nie wątpijcie, albowiem Jego łaska będzie z wami wszystkimi i będzie waszą ochroną. Chwalmy Jego wielkość, ponieważ przygotował nas i uczynił ludźmi.
Co ciekawe, w Ewangelii Marii Jezus mówi, że natura materii zostanie przywrócona do jej esencji, do jej korzeni, co oznacza, że dobro, które jest w każdym z nas, ostatecznie zostanie przywrócone do najwyższego dobra, a zbawienie zostanie ostatecznie udzielone wszystkim. Druga część Ewangelii Marii zaczyna się od tego, że Piotr mówi Marii Magdalenie, że Jezus kochał ją bardziej niż jakąkolwiek inną kobietę i zachęca ją, by opowiedziała reszcie uczniów słowa Zbawiciela, które zapamiętała, ale których oni nie słyszeli. Siostro, wiesz, że Zbawiciel kochał cię bardziej niż resztę kobiet. Powiedz nam słowa Zbawiciela, które pamiętasz, które znasz, a których my nie znamy ani nie słyszeliśmy. Maria odpowiedziała i rzekła: To, co jest przed wami ukryte, ja wam objawię. I zaczęła mówić do nich następujące słowa. Ja, powiedziała, ujrzałam Pana w wizji. Powiedziałam do Niego: Panie, widziałam Cię dziś w wizji. On odpowiedział i rzekł do mnie: Błogosławiona jesteś, ponieważ nie zawahałaś się przy moim widoku, ponieważ tam, gdzie jest umysł, tam jest skarb. I rzekłam do niego: Panie, teraz powiedz, ten, kto kontempluje wizję, czy widzi ją duszą, czy duchem? Zbawiciel odpowiedział i rzekł: Nie kontempluję jej ani duszą, ani duchem, lecz umysłem, który jest pomiędzy tymi dwoma. Tu widzimy pierwszą zasadę hermetyzmu. Wszystko jest umysłem, świat jest mentalny, a wszystko istnieje w jedności. Wszystko, co istnieje, to jedność, a jedność zawiera wszystko. Przez całą Ewangelię nacisk kładziony jest na podróż duszy, która wznosi się przez cztery poziomy kosmosu i jest przesłuchiwana przez cztery moce. Ewangelia naucza również, że wiedza jest kluczem do pokonania tych czterech sił, co prowadzi do zbawienia. Pokonawszy trzecią moc, dusza wznosi się wyżej i stawia czoło czwartej mocy w siedmiu formach. Pierwsza to ciemność, druga to pożądanie, trzecia to ignorancja, czwarta to zazdrość śmiertelna, piąta to udręka ciała, szósta to chytrość ciała, a siódma to bezlitosna mądrość. To są siedem mocy gniewu. Andrzej odpowiedział i rzekł do swoich braci: Powiedzcie, co chcecie powiedzieć o tym, co powiedziała. Ja przynajmniej nie wierzę, że Zbawiciel powiedział to, bo z pewnością te nauki są dziwne. Piotr odpowiedział i rzekł o tych samych rzeczach. Czy rzeczywiście Zbawiciel rozmawiał prywatnie z kobietą, a nie otwarcie z nami?
Czy mamy teraz odwrócić się i wszyscy jej słuchać? Czy On wolał ją od nas? Wtedy Maria zapłakała i rzekła do Piotra: Bracie Piotrze, co myślisz? Czy uważasz, że to wymyśliłam w swoim własnym umyśle, albo że kłamię o Zbawicielu? Lewi odpowiedział i rzekł do Piotra: Piotrze, zawsze jesteś gniewny. Teraz widzę, że rywalizujesz z kobietą, jakbyście byli przeciwnikami. Ale jeśli Zbawiciel uczynił ją godną, kim jesteś, aby ją odrzucać? Z pewnością Zbawiciel zna ją bardzo dobrze, dlatego kocha ją bardziej niż nas. Raczej powinniśmy się wstydzić i przyoblec w doskonałego człowieka i odejść, jak nam nakazał, i głosić Ewangelię, nie ustanawiając żadnych innych zasad czy praw poza tym, co powiedział Zbawiciel. W ezoterycznej książce Źródło opowiadana jest nieco inna historia o Marii, której prawdopodobnie wcześniej nie słyszeliście, ale ten moment właśnie nadszedł. Mianowicie, że Maria Magdalena rzeczywiście miała związek z Jezusem, ale nie z fizyczną postacią Jezusa, lecz ze źródłem. Mam tylko jedno pytanie. Czy miałaś związek z Jezusem? Niektórzy mówią, że byłaś Jego żoną, inni, że tylko uczennicą. Co jest prawdą? Odpowiedź brzmi: tak, miałam związek z Jezusem. Moje połączenie to źródło. Czyż tak teraz tego nie nazywacie? W źródle wszyscy jesteśmy jednym. Ja jestem Nim, a On jest mną. Jestem zarówno źródłem, jak i Jezusem. Powiedziano nam, że Maria Magdalena miała męża i dzieci, dwóch chłopców, ale oprócz tego miała inne dziecko, które pochodziło z wiary zarówno w Jezusa, jak i w źródło, nazwane Julia. Kiedy była uczennicą Jezusa, Maria Magdalena przyjęła zadanie napisania Ewangelii o wewnętrznych możliwościach każdego człowieka i razem z nim udowodnić te możliwości przez osobiste doświadczenia. Uczyłam się i zdobywałam umiejętności, aby wprowadzać w życie wiedzę, którą Jezus nas nauczał. Jednak zwlekałam, odkładałam na później, aż było za późno. Jezus odszedł, a 13 lat później, kiedy byłam na granicy śmierci, przypomniałam sobie Jego słowa: wiara w życie to życie. Gdy miałam 43 lata, będąc już sama, bez rodziny, chora i bez sił do życia, postanowiłam zastosować to, czego nauczyłam się od Jezusa. Z wiarą w źródło przywróciłam życie. Pragnęłam dziecka, coś niemożliwego w moim stanie. Jednak dzięki wierze i cierpliwości osiągnęłam to.
Przez kilka miesięcy modliłam się, a moje pragnienie budowało się jak kłębek włóczki, dzień po dniu, aż stało się kulą światła. Wysłałam promień światła ze wszystką moją wiarą w środek tej kuli. Nie wiedziałam, co się dzieje, ale po kilku miesiącach poczułam dziecko wewnątrz mnie. Zrezygnowałam z życia, aby zaakceptować życie. Dzięki wierze w źródło dałam życie. Podczas wychowywania Julii Maria zebrała i opisała wszystko na temat nadziei, wiary, czystości umysłu i jego mocy tworzenia. Wiadomość, którą napisała, została nazwana Manusterium. Manu oznacza rękę, sterium oznacza czystość. Um oznacza umysł. Historia o możliwościach człowieka poprzez energię czystego umysłu. W niej Maria opisuje świat jako niestabilną iluzję, grę światła i oscylacji wokół ciemności. Gdy człowiek łączy swoje myśli i wiarę z Twórcą, wysyłając impuls energii do swojego pragnienia, życie się pojawia, a pragnienie materializuje się. Cokolwiek była ta pustka, wypełniła mnie siłą i nadzieją, że wszystko jest możliwe. Ten impuls, który spowodował narodziny życia, istnieje w każdym z nas. Każdy impuls wysłany z tą samą wiarą się manifestuje, a każdy z nas może tworzyć dalsze przejawy. Opisała tę sztukę tworzenia jako kielich, w którym wiara i pustka się spotykają. Kielich, który jest pełen i pusty jednocześnie. Kiedy człowiek chce coś stworzyć, to, co pełne, przelewa się w puste, a puste wypełnia się twoją wiarą, która staje się cudem, na który czekasz. Ten kielich to święty Graal, dzięki któremu każda osoba staje się stwórcą. Łączysz się z nim i tworzysz świat całą swoją miłością. Odkrywasz, że to wszystko jest tylko impulsem twojego myślenia. Aby to się stało, należy zaakceptować ciało i zrezygnować z ciała, łącząc się z impulsem i pustką, którą jesteś. Czysta wiara, że możesz, że jesteś, że to jest wszystko, co jest. I pamiętaj, ten kielich jest rzeczywisty. To interesujące, okazuje się, że Maria, którą wielu uważało za grzesznicę i która wiedziała, że nie może już mieć dzieci, jest właśnie tą, która odnajduje sposób, aby połączyć się ze źródłem i staje się Stwórcą. Jeśli połączymy tę relację z Ewangelią Marii, zobaczymy dokładne, praktyczne instrukcje dotyczące tego sakramentu. Najważniejsze jest to, że każdy może to osiągnąć. To, czego Maria się nauczyła, co doświadczyła i opisała, jest dokumentem zawierającym zarówno wiedzę Jezusa, jak i praktyczne rezultaty dostępne dla każdego. Tym samym każdy staje się źródłem i twórcą swojej własnej rzeczywistości.
Ten, kto ma oczy, aby widzieć, zobaczy. Ten, kto ma umysł, aby rozważać, zrozumie. Ten, kto ma duszę, aby czuć, przeniknie tę prawdę. Czy Ewangelia Marii Magdaleny jest historycznie dokładna, jeśli chodzi o relacje między Marią a Jezusem? Prawda jest taka, że być może nigdy się tego nie dowiemy. To, co wiemy, to fakt, że Ewangelia Marii oferuje unikalną perspektywę na życie i nauki Jezusa, napisaną z punktu widzenia kobiety, która była wysoce szanowana i czczona wśród wczesnych chrześcijańskich wspólnot. Chociaż Ewangelia Marii była uważana za ważny i ceniony tekst wśród wczesnych wspólnot chrześcijańskich, ostatecznie została wykluczona z Nowego Testamentu i potępiona jako heretycka przez Kościół rzymskokatolicki. Bez względu na debaty i kontrowersje otaczające Ewangelię Marii, Maria Magdalena pozostaje ważną postacią w chrześcijaństwie i inspiracją dla wielu ludzi na całym świecie. Jej historia przypomina nam o potędze wiary, miłości i wytrwałości, a jej dziedzictwo nadal inspiruje nas do głębszego zrozumienia siebie samych i naszego miejsca w świecie. To, co wybieramy, aby zaakceptować i w co wierzyć, pozostaje kwestią naszej wolnej woli. W końcu każdy ma prawo do swojego prawa, ale dodamy, tylko wtedy, gdy będziemy w stanie połączyć i zrozumieć pozornie przeciwstawne punkty widzenia, będziemy w stanie dostrzec czyste przesłanie. Kłaniamy się przed Wami i dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka Ten Pierwszy. Trzymajcie umysły otwarte i do zobaczenia ponownie.